Cóż jest łatwiej? Rzec paralitykowi, odpuszczone są ci grzechy, czy rzec, wstań, weź łoże swoje i chodź. Lecz abyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma moc odpuszczać grzechy na ziemi, rzekł paralitykowi, tobie mówię, wstań, weź łoże swoje i idź do domu swego. Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. To jest Ewangelia Marka, drugi rozdział, od wersetu 9 do 11. No i właśnie, ciekawa taka, można powiedzieć, dyskusja na temat dwóch rzeczy. Znaczy na temat robienia i mówienia i dwóch kolejnych rzeczy, mianowicie uzdrawiania i odpuszczania grzechów. I generalnie <clears throat> historia, myślę, dla większości z Was jest znana, kiedy przychodzą przyjaciele paralityka, cztery osoby, z powodu tłumu nie mogli do niego się zbliżyć, zdjęli dach nad miejscem, gdzie był, przez otwór spuścili łoże, na którym leżał. No i wtedy <clears throat> Jezus, ujrzawszy ich wiarę, rzekł jemu: odpuszczone są grzechy tobie, twoje, synu. No i się w tym momencie zdenerwowali faryzeusze, którzy siedzieli wokół, mówią: no chwileczkę, uzdrawiać możesz, ale nie możesz odpuszczać grzechów, dlatego że tylko Bóg może odpuszczać grzechy. Tylko Bóg może odpuszczać grzechy. No i w tym momencie Pan Jezus nie mówi: o, przepraszam bardzo, zapomniałem się, rzeczywiście macie rację, to ja nie odpuszczam w takim razie tych grzechów, pomyliło mi się, to tylko uzdrawiam. Powiedział dokładnie coś odwrotnego. Powiedział, że jakby ja wiem, co ja robię i wiem, kim jestem. No i mógłby na tym poziomie się zatrzymać. Powiedzieć, no po prostu odpuściłem mu grzechy i co mi zrobicie? Ale nie zatrzymał się na tym poziomie, <clears throat> bo powiedział: ja wam udowodnię, że mam prawo odpuszczać grzechy. Teraz jak udowodnię, że mam prawo odpuszczać grzechy? Przez tą rzecz, która nie jest odpuszczaniem grzechów, ale którą trudniej jest powiedzieć, niż odpuszczone są ci grzechy twoje. No bo generalnie tego, czy komuś są odpuszczone grzechy, czy nie, no to nie zobaczymy, tak? No to jakby to Bóg wie, że są odpuszczone albo są nieodpuszczone. To On wykreśla, że tak powiem, obrazowo z księgi długów. Nie masz tego długu. Odpuszczone są ci twoje grzechy. Ale są rzeczy widzialne i te rzeczy widzialne potwierdzają jakby te rzeczy niewidzialne. I on mówi, w takim razie ja zrobię coś widzialnego, Pan Jezus mówi do tych faryzeuszy, żebyście wiedzieli, że mam prawo do tego czegoś niewidzialnego, co do czego wątpicie, że ja mogę to zrobić, że mam prawo to zrobić i potwierdzę to przez tą rzecz widzialną, która jest łatwiejsza do zrobienia niż odpuszczenie grzechów, bo ostatecznie no, uzdrawiają ludzie różni, tak? Nie tylko ludzie wierzący, no generalnie, albo wierzący w różnych bogów, możemy powiedzieć, uzdrawiają, ale jednak ja potwierdzę tą moją jedyną, najwyższą prerogatywę odpuszczania grzechów przez właśnie to coś, co też jest trudne. To też jest trudne. I mówi mu: wstań, weź łoże swoje i chodź. I wstał i zaraz wziął łoże i wyszedł wobec wszystkich, tak iż się wszyscy zdumiewali i chwalili Boga. I mówili: nigdyśmy nic podobnego nie widzieli. A więc Pan Jezus uzdrowił, ale uzdrowił, żeby potwierdzić swoje prawo do jeszcze ważniejszej rzeczy, czyli do odpuszczania grzechów. I myślę sobie, że w jakimś sensie to jest ciekawe, że Pan Jezus wyszedł naprzeciw tej potrzebie tych ludzi. Mógłby powiedzieć, no co mnie tam wasza niewiara. Ale nie zrobił tak. Myślę, że nie zrobił tak dlatego, że no właśnie, tutaj już jest moja interpretacja, ale wprowadzę. <clears throat> Myślę, że nie zrobił tego dlatego, że nasza niewiara musi być konfrontowana, czy niewiara w ogóle, ale i wiara. Znaczy niewiara musi być konfrontowana, a wiara musi być wzmacniana. To jest jakby takim Bożym planem, że właśnie jedno i drugie jest potrzebne. I niewiara musi być konfrontowana z pewnymi działaniami Bożymi, no bo trudno jakby, wiecie, dopóki dyskutujemy sobie tak, że tak powiem teoretycznie, to sobie dyskutujemy, tworzymy argumenty jakieś tam dedukcyjne, indukcyjne, możemy się logiką podpierać. Ja nie mówię, że to jest złe, to jest potrzebne i dobre. Natomiast kiedy spotykamy się z działaniem Bożym, no to jakby to ta dyskusja przechodzi z takiej bardzo ogólnej, konceptualnej na bardzo realistyczną. Znaczy, coś się wydarzyło, no i co z tym zrobisz? I tu dokładnie tak samo się wydarzyło. Znaczy, możesz mówić, że Jezus nie ma prawa odpuszczać grzechów, ale uzdrowił tego paralityka. No i co z tym zrobisz? Oczywiście możesz stwierdzić, no to tam szatan działał, zresztą będą później o tym mówić. No bo nie będą mieć innego wyjścia, no bo nie będą chcieli przyznać, że to jest Syn Boży, tak? Czy Syn Człowieczy, tak jak Pan Jezus się przedstawia, który ma prawo odpuszczać grzechy, bo jest Bogiem. Bo oni mają rację, że tylko Bóg może odpuszczać grzechy, tak? On jest Syn Człowieczym, już nie wchodząc w szczegóły, <clears throat> Trójca to jest późniejszy koncept, więc jakby Pan Jezus używa pojęć, które są dla nich zrozumiałe, Syn Człowieczy, równy Bogu, <clears throat> to powinni zrozumieć, jakby widząc jego osobę. Natomiast zresztą postać z Księgi Daniela, już nie wchodząc w szczegóły, bardzo, bardzo szczególna. <clears throat> Natomiast Potrzebujemy. Potrzebujemy, po prostu potrzebujemy. I ludzie niewierzący potrzebują się konfrontować z Bożym działaniem, i ludzie wierzący potrzebują tego Bożego działania, żeby potwierdzało im słuszność tej wiary, którą mają, prawdziwość tego, że Boże obietnice w te jeszcze ważniejsze rzeczy odnośnie wieczności, odnośnie zbawienia, no, że to wszystko jest prawdziwe po prostu. Także życzę Wam dzisiaj, w tą niedzielę, żebyście gdzieś od Pana Boga otrzymali taki znak, takie potwierdzenie, takie wzmocnienie waszej wiary, takie uzdrowienie, które potwierdzi wam, że faktycznie jesteście w rękach tego, który ma prawo odpuszczać grzechy. Faktycznie waszym Panem jest sam Syn Człowieczy, jednorodzony Bóg na łonie Ojca, jak jest gdzie indziej napisane, który objawił nam Ojca. <clears throat> I żebyśmy trwali w tej wierze, żebyśmy byli zachęceni, żebyśmy byli wzmocnieni, żebyśmy byli wdzięczni i żebyśmy się nie bali. Tego nam życzę. Tego wam życzę, tego sobie życzę. Niech nas Bóg w tym dzisiaj umacnia. Panie, dziękujemy Ci za Twoją dobroć, dziękujemy za Twoją łaskę, dziękujemy za to, że jesteś przy nas. Panie, potwierdzaj nam, wzmacniaj nas. Niech Tobie się będzie chwała z tego wszystkiego, co robimy. Niech Tobie się to podoba i zachowuj nas przy sobie. I Panie, miej łaskę nad nami właśnie, kiedy potrzebujemy tej zachęty, tego wsparcia, to Panie, po prostu działaj, działaj, przemawiaj i potwierdzaj, i wzmacniaj. Tego Panie, bardzo potrzebujemy i właśnie w taki sposób chcemy, żebyś działał pośród nas. Prosimy Cię o to, Panie. Amen. Z Bogiem i do zobaczenia.